Cześć, witajcie. Z tej strony CzarZone Amazon i przedstawiam wam, i przedstawiam wam grę Wiedźmin z edycji rozszerzonej.
Dziewica.
Jest tu... Dzisiaj gramy w nowe przygody, które są już tutaj w edycji rozszerzonej. Tak. Według wykreowanego świata przez Andrzeja Sapkowskiego. Dzisiejszy odcinek będzie dość krótki, jakieś dziesięć minut. Przedstawię wam, jak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że nie będę musiał zmieniać opcji grafiki. I chciałbym sobie stąd wyjść, bo tutaj już dodaliśmy chyba rzeczy. Chociaż, o, już dodaliśmy. Dobra. Jeśli będzie się trochę lagowało, to bardzo przepraszam. Na wszelki wypadek trochę tutaj opuszczę jeszcze. Tak, wiem, gram na niskiej, niestety. I tutaj raz, dwa, wygładzenie krawędzi, niech już jest. O, i, i w miarę można grać. Prawdopodobnie zacina się przez Skype'a, bo rozmawiam właśnie z Włodarem. Prawdopodobnie, prawdopodobnie jego nie będziecie słyszeć. Mamy godzinę pierwszą w nocy, jest ponuro, mrocznie i tak dalej. I właściwie nie wiem, co mam zrobić. Więc wejdziemy sobie w zadania. Zadania, dług, kłopoty Jaskra. Muszę dowiedzieć się więcej o sytuacji Jaskra. Dobra, gdzie powinienem iść? Do Mil Miłki? Milki? Do Milki, tak, musimy iść do domu Milki. Hmm, czy tu coś mogę jeszcze zrobić? Co ja tu mogę zrobić? Jaskier. To jest chyba mój brat.
A?
Jaskier, czy zawsze musisz pakować się w kłopoty?
Jaskier, czy ty zawsze musisz pakować się w kłopoty?
To nie moja wina. Miałem świetny plan, mówię ci. Widzisz, ten rajcat jest wielce majętny, a jego żona może rozporządzać całym majątkiem.
Jaskier naprawdę nie chce wiedzieć, jak planowałeś wyłudzić pieniądze od jakiejś kobiety.
Odezwał się ten, co tak świetnie radzi sobie z kobietami. Co tam słychać u Yennefer?
Nie chcę na ten temat rozmawiać.
Wybaczcie za jakość grafiki, musiałem zmniejszyć, ponieważ rozmawiam przez Skype'a i to może mogło wyjść jeszcze gorzej.
Ale żeś się od razu napozwyczył.
To ja idę spać, wiesz?
Dobrze, dobrze.
To ja idę spać, ty sobie nagrywaj.
Dobrze, dobranoc, Włodar. Włodar idzie spać.
No na razie wszystkim, elo.
Cie...
Nagrywaj se tam i nie znudź widzów tam.
Ciebie nie słychać pewnie. Ciebie pewnie nie słychać, Włodar.
Dobra, to ja lecę, wiesz? Na razie, do jutra.
No, na razie. Do jutra.
Elo, elo.
Elo. Włodar się rozłączył. Możliwe, że teraz pójdzie jeszcze lepiej ta gra. Zobaczymy.
Nie chcę was zanudzić. Ostatnio na moim kanale mogliście zobaczyć unboxing tej gry. Więc tu jest coś.
Ty jesteś Geralt z Rivii? Wiedźmin?
O co chodzi?
Pan Kłykacz chce się z tobą widzieć jak najrychlej. Na twoim miejscu bym posłuchał, bo inaczej twój kumpel Jaskier może mieć nieliche kłopoty.
Pan Kłykacz?
Widać, dawno cię w Wyzimie nie było. Pan Kłykacz rządzi w tym mieście. Jak każe ci podskoczyć, to masz zapytać, jak wysoko. Rozumiesz?
Jaskier, w co ty się wplątałeś? Dobra, prowadź mnie do tego Kłykacza.
Dobra, lecimy sobie. Jest jeszcze jedna opcja, przez którą... Jest jeszcze jedna opcja, dlaczego może tak, tak się zacinać, tak klatkować. To prawdopodobnie dlatego też, że dodaję czwa, cz, y, luźną pogrywajkę Minecraft Multiplayer na, na mój kanał, część czwartą, część trzecią, przepraszam. I możliwe, że dlatego. Następny odcinek postaram się, w następnym odcinku postaram się to rozwiązać i mam nadzieję, że pójdzie to lepiej. Tak, musimy iść do Kłykacza. W ogóle gdzie my jesteśmy? Kłykacz. Dom Kłykacza jest tutaj tuż obok. Dom kupca, świątynia, dom Miłki i loszek miejski. Dobrze, musimy tutaj wejść. Grafika w full detalach wygląda naprawdę świetnie. Nie do opisania, naprawdę. Postaram się tutaj to jakoś cieni średnia i tekstu też. Mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. Miejmy nadzieję. Ja obiecuję, że od następnego odcinka będzie już lepiej. Naprawdę. Tak, chcę wejść. Odcinek będzie trwał około dziesięć minut, bo nie chcę, żebyście się zanudzili. Dbam o, dbam o moich widzów, przynajmniej się staram. I teraz gdzie jest Kłykacz? Kędziorek. Dobra, gdzie ja mam teraz iść? Powiedzcie mi. Schody na dół. Kłykacz. A mamy Kłykacza. Co to on jest?
Proszę, proszę. Wiedźmin raczył się do mnie pofatygować.
Śmieszne.
Mój człowiek zaczepił mnie na ulicy.
Jakie są według ciebie szanse na przeżycie walki z dwiema głodnymi wiwernami?
Zależy, kto walczy.
Ktoś nieobeznany z wojaczką, artysta, powiedzmy trubadur.
Jaskier. Ile jest ci winien?
Dwa tysiące i wiem, że ma zamiar dać dyla z miasta, jak tylko wypuszczą go z pierdla. Myśli, że kłykacza można wykiwać.
Moi ludzie go sprawdzili. Wiem, że jest bez grosza i nikt w tym mieście nie pożyczy mu pieniędzy. Nic do ciebie nie mam, Wiedźminie, ale jesteś jego jedyną szansą. To jak będzie?
Jeśli Jaskier nie odda ci pieniędzy, ja to zrobię.
<laughs> Wreszcie gadasz do rzeczy. Zdobądź kasę i nie kombinuj, bo w więzieniach zdarzają się wypadki. Ludzie wieszają się na własnych paskach.
Dobrze, umowa stoi. Ty zostawisz Jaskra w spokoju, a ja spłacę jego dług. Powiedzmy, że to efekt uboczny posiadania przyjaciół.
Więc tak, musimy chyba uzbierać... Jezu, co one mu robią? Musimy chyba uzbierać dwa tysiące... Dwa, dwa tysiące... Jak się nazywają pieniądze? Nie pamiętam, gram jeden dzień. Ale przypomnę sobie. Dwa tysiące musimy uzbierać, żeby oddać za naszego brata, Jaskra. Kłykaczowi. Jak to zrobimy? Za niedługo się dowiemy.
Wyglądasz, jakby ci brak do zupy na fajda. Czyżby rozmowa przebiegła nie po twojej myśli?
Faktycznie, nie poszło najlepiej.
Jestem Gun Hardis, przywódca kompanii braci. Ja i moi kumple nie przepadamy za kłykacz.
Za to, co on mi powiedział, najchętniej bym mu teraz mieczem uderzył.
Wkurza nas, jak taki chłystek próbuje się za bardzo rządzić.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. Przyszedłeś złożyć jakąś propozycję?
Owszem, słyszeliśmy o twoich kłopotach, a właściwie tego niecnoty Jaskra. Chcielibyśmy ci pomóc.
Plotki szybko się rozchodzą. Mogę zapytać, skąd ta nieoczekiwana życzliwość?
Powiedzmy, że mamy ochotę zagrać kłykaczowi na nosie. Kompania braci ma w swoim posiadaniu coś cennego. Uznaliśmy, że jeśli przekonasz każdego z nas, że można ci zaufać, damy ci klucz do naszego skarbu.
Cóż, nie jestem w sytuacji, w której mógłbym odrzucać podobne oferty. Jak mam przekonać twoich przyjaciół?
Musisz z nimi pogadać. Grifarina i Gruziłę znajdziesz w karczmie, a Nawik koczuje pod cmentarzem. Przyjdź potem do mnie do kuźni, też będę chciał się przekonać, z jakiej stali cię wykuto.
Opowiedz mi o tym skarbie.
Kiedyś w kompanii braci był jeszcze jeden człowiek. Kuna. Pod koniec wojny naszej grupie nie wiodło się zbyt dobrze i mówiąc bez ogródek, zdarzało nam się napadać na kupców i łupić ich bez litości. Podczas jednego z takich napadów zrabowaliśmy dziwny kamień. Kuna twierdził, że magiczny. Znał się trochę na tych sprawach. Użył go i stworzył dziwny, świecący portal. Uważał, że po drugiej stronie znajduje się elfi skarb. Ponoć długouchy w ten sposób zabezpieczają swoje kryjówki z cennymi przedmiotami. Kuna przeszedł przez portal i nigdy nie wrócił.
I wy chcecie podarować mi ten kamień? Brzmi na dość niebezpieczną zabawę.
Ty jesteś Wiedźminem, a Kuna był tylko byłym pisarczykiem, który zaciągnął się do wojska. Jeśli coś czyha po drugiej stronie portalu, na pewno sobie poradzisz. No i zdobędziesz skarb.
W takim razie do zobaczenia.
Tak. Więc musimy iść Musimy iść do jego przyjaciół. Gdzie oni teraz są? Gdzie mogę ich spotkać? O!
Miecze masz wielkie. A jak zresztą? Won, bo szefa zawołam.
Oreny. Aha, to się nazywałem Oreny. Tylko ile ona potrzebuje? Ile ona by chciała? Zobaczymy w następnym odcinku. Czy kurtyzana.
Nie szczędź grosza, a pokażę ci, że umiem być dzika. Won, bo szefa zawołam.
No nie szczędzę grosza przecież. Drewin.
Cich, nie tupta.
Czy to jest jeden z tych przyjaciół od niego?
Jakiś problem?
Ależ ty krzyczysz. Ach, moja głowa.
Nie wyglądasz najlepiej.
Nigdy więcej nie tknę spirytusu krasnoludzkiego.
Chyba się za dużo wypiło, co?
Ten przeklęty karczmarz mnie podkusił i założyłem się z nim, że wypiję cały gąsior spirytusu krasnoludzkiego. Wydałem te trzydzieści orenów i padłem przy ostatniej kolejce.
Spryciarz z tego karczmarza.
Ano, jeszcze mi policzył za sprzątanie, bo mi się ulało. Uff, łeb mi pęka. Czego bym nie dał za kubek zsiadłego mleka. Wiesz, coś ci pokażę.
Zaraz, zaraz. Może nie tutaj.
Ciszej, no nie, nie wrzeszcz tak. Chodzi o skarb.
No dobrze, przyniosę ci zsiadłe mleko. Lepiej dla ciebie, żebyś nie kłamał.
Czy my mamy siodłe mleko? Puszczyk jaskółka, kot i chleb. Dobra. Tu, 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 tu po coś musimy iść. Dom jakiś. Co tutaj spotkamy? Zniszczony regał. Winogrona i arbuz. Szafa. Do kurczaka. Jakieś wino. O, tu coś jeszcze.
Beczka. Dwa oreny. Tak, im więcej orenów, tym lepiej. Będziemy mogli zrobić to, co chcemy jak najwcześniej. Też chcę wam to prze przedstawić, bo to jest dość fajna rzecz, bo już widziałem parę. Suszone owoce. Drzwi. Zamknięte. Można było się domyślić. Sztyletu nie chcemy. Czy na dole coś jeszcze jest? Tutaj nic. Po co mieliśmy tu wejść? Po co my tutaj mieliśmy wejść? Nie mam pojęcia. Może musimy tu wieczorem wrócić? Albo tak dalej. Biedaczka. Beczka, riwijka.
Łapy przy sobie! Rivijskie kobiety nie są łatwe.
Co się gapisz? Nigdy Riva nie widziałeś? Szukasz przygód?
Oprych.
Szukasz przygód?
Coś dostałem. Tak. Oprych. Co tu może być? Chleb. Czempion. Oprych. Tablica ogłoszeń. Jest taki papieru, na którym... Tak. Co możemy tu jeszcze zrobić?
Co się gapisz? Nigdy Riva nie widziałeś?
Jakby tu można kogoś zlać?
Nic nie widać przez ten deszcz.
Oprych.
Może pójdziemy za róg. Dla ciebie zrobię jakąś promocję.
Co my byśmy mogli jej dać?
Kpisz sobie?
To już słyszeliśmy.
Won, bo szefa zawołam.
Ale ładna. Tak. Tego już mieliśmy. Tutaj też. To chyba nie mamy, nie mamy co ten. Nie mamy co tutaj robić.
Śliczniutki. Może mnie przygarniesz, przystojniaku?
Nie ma sprawy, tylko nie mam domu. Dobra, wiecie co? Na dzisiaj to tyle. Za dużo nam się nie udało zrobić, ale w przyszłym odcinku postaramy się znaleźć tutaj, co tutaj się dzieje. Musimy znaleźć, czego od nas tutaj chcą, poszukać tych paru osób i może w końcu uda nam się skorzystać z tych różnych ofert. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i to tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, jeśli wam się podobają odcinki z Minecrafta, jeśli wam się spodoba Wiedźmin, lajkujcie i piszcie w komentarzach. Dawajcie subskrypcję, trzymajcie się, cześć.